Ah, Square Enix intensywnie pracuje nad trzecią częścią Final Fantasy siedem Remake. Dosłownie w ostatnich dniach dostaliśmy serię świeżych wypowiedzi, które składają się na dość klarowny obraz całej sytuacji. Trzecia odsłona remake'owej trylogii Final Fantasy siedem istnieje. Prace postępują i co najważniejsze, jest już na tyle dojrzała, że twórcy mówią o niej językiem konkretów, a nie samych planów. I jasne, okej. Nadal nie mamy, wiecie, daty premiery, zwiastuna z prawdziwego zdarzenia, ani pełnej listy feature'ów, wiecie, co będzie, a czego nie będzie, tego nie ma. Ale w końcu widać ruch i to taki, który sugeruje, że part trzy nie jest już tylko zlepkiem kodu. Partnerem kanału jest Holy. Wypróbuj Holy Energy. Lepsza alternatywa od klasycznych energetyków. Słuchajcie, oto taka najważniejsza informacja z punktu widzenia komunikacji marketingowej. Nazwa trzeciej części została już wybrana i przyklepana. Powiedział to sam reżyser serii, czyli Naoki Hamaguchi w rozmowie z serwisem GameSpot. Twórca potwierdził, że decyzję o podtytule podjął Tetsuya Nomura, Nomura po tym jak wcześniej rozważano dwie opcje. I jest to istotne tak naprawdę z dwóch powodów. I powód numer jeden jest taki, że tytuł to zwykle jeden z ostatnich klocków, który musi wskoczyć na swoje miejsce wtedy, gdy w zespole nie ma już wątpliwości co do kierunku całości, tak? Do tonu, do tematu, akcentów historii czy marketingowego przekazu. A druga rzecz, no daje to wrażenie, że Square Enix jest już na etapie takim, wiecie, wiemy co robimy i jak to sprzedamy, a nie, no dalej zastanawiamy się nad tym w sumie, czym to właściwie ma być. Czy to oznacza, że tytuł poznamy jutro? No, niekoniecznie. Ale sam fakt, że jest zamknięty ten tytuł, jest bardzo wyraźnym sygnałem postępu. Kolejna rzecz, która brzmi jak detal, ale w praktyce no mówi naprawdę sporo. Otóż e, Hamaguchi podkreślił, że projekt znajduje się w stanie grywalnym, a jego rozwój przebiega sprawnie. I tutaj może przeczytajmy, co powiedział. Jeśli chodzi o trzecią część, uważam, że prace postępują bardzo płynnie. Ustaliliśmy własny harmonogram i wierzę, że realizujemy go zgodnie ze założonymi kamieniami milowymi. Jestem naprawdę wdzięczny zespołowi deweloperskiemu i mam ogromny szacunek dla ich pracy przy tym projekcie. Na tym etapie gra jest już technicznie grywalna, ale wciąż skupiamy się na jej dopracowaniu tak, aby osiągnęła jakość, na jaką zasługują nasi gracze. Ale jestem świetny w tłumaczeniu z japońskiego, prawda? <laughs> I tutaj warto też od razu doprecyzować, że wiecie, w branży grywalna nie znaczy skończona. Należy to raczej rozumieć jako da się w to grać, jako w spójny build. Działają pętle rozgrywki, są mapy, questy i systemy i właśnie teraz zaczyna się etap, w którym dopina się tą rozgrywkę Poprawia się balans, poleruje się interfejs i stabilizuje wydajność oraz usuwa babole, które wychodzą dopiero wtedy, gdy cały organizm zaczyna funkcjonować jako jedna wielka całość. Czyli od pracy nad wizją przechodzimy do żmudnej, produkcyjnej rzeczywistości. No dobra, właśnie, ale co my wiemy w sumie o, co do samej zawartości gry? Tutaj również reżyser trzeciej części remake'u uchylił rąbka tajemnicy. Dowiedzieliśmy się, że karcianka Queen's Blood powróci i ma być podkręcona. Jeśli Rebirth miało jedną aktywność poboczną, która realnie wciągnęła masę ludzi, często właśnie bardziej niż nawet część sidequestów, była nią właśnie karcianka Queen's Blood i teraz mamy potwierdzone, że zobaczymy ją również w Part trzy, ale w wersji rozbudowanej, mocniejszej. I to brzmi, no cóż, po prostu jak więcej kart, frakcji, zasad, większy nacisk na progresję, być może silniejsza integracja z aktywnościami w świecie i co istotne sygnał, że Square Enix widzi to, co siadło w Rebirth i chce to dopiąć na finał trylogii. Jest jeszcze jedna rzecz, która z pewnością mocno uderzy w nostalgię fanów, czyli snowboarding. Klasyczna minigra z oryginalnego Final Fantasy siedem ma powrócić w Part trzy i co ważne, twórcy sugerują, że nie będzie to jednorazowa ciekawostka w stylu hej, pamiętacie, to macie tu smyrgu smyrgu po nostalgii, lecz taki element bardziej przemyślany i wkomponowany w strukturę gry. To bardzo charakterystyczne dla tej remake'owej trylogii Square Enix, bo Square Enix po prostu lubi brać takie znane elementy z oryginału, ale albo je rozbudowuje, albo zmienia ich funkcje, albo osadza je w kontekście narracyjnym, którego wcześniej też nie było. I właśnie dlatego ludzie się tym po prostu jarają. To nie jest remaster wspomnień lecący na taniej nostalgii, tylko remake w pełnym znaczeniu tego słowa. No i tutaj przechodzimy też do tematu, który w dwa tysiące dwudziestym szóstym roku potrafi rozpalić komentarze szybciej niż wojna konsolowa, czyli Unreal Engine pięć, bo w rozmowie z GameSpot Naoki Hamaguchi potwierdził, że Part trzy będzie działać na silniku Unreal Engine cztery, tak jak Remake i Rebirth. Mimo że Unreal Engine pięć stał się już takim standardem w wielu nowych projektach. Co istotne, twórcy mówią wprost, że przesiadka była rozważana, ostatecznie uznano jednak, że bardziej opłaca się trzymać narzędzi, które zespół zna doskonale i które zostały mocno zmodyfikowane pod potrzeby tej konkretnej produkcji. Sedno argumentu Hamaguchiego jest bardzo, jakby nie patrzeć, pragmatyczne. Ich wersja Unreal Engine cztery to nie goły silnik, tylko technologia po głębokich przeróbkach. Zmiana silnika w połowie trylogii no, oznaczałaby ryzyko takiego resetu pipeline'u narzędzi, organizacji pracy i długich testów, a to mogłoby z kolei spowolnić produkcję, zamiast ją tak naprawdę przyspieszyć. Bo wiecie, jakby nie patrzeć, Unreal Engine pięć bywa miną, na którą triple A wchodzi z uśmiechem, a potem płacze, że mu nogę ujebało.
Żeby było jasne, oczywiście Unreal Engine pięć potrafi robić cuda, Nanite, Lumen oraz nowe systemy oświetlenia i geometrii dają twórcom ogromne możliwości. Problem jednak w tym, że równie często Unreal Engine pięć potrafi zrobić po prostu krzywdę zarówno deweloperom, jak i graczom, zwłaszcza gdy pipeline produkcyjny jest źle ustawiony lub no niedostosowany do skali projektu. Funkcje takie jak Lumen czy Nanite są używane bez przygotowania i kontroli nad wydajnością. Produkcja goni terminy, a etap optymalizacji i quality assurance nie domyka się na czas, o ile w ogóle istnieją. Hej, dwa tysiące dwudziesty szósty rok, najlepsze czasy gamingu. I dobrym przykładem jest tutaj Ark Survival Ascended. Digital Foundry określało go jako jeden z najgorzej zoptymalizowanych przypadków Unreal Engine pięć, szczególnie na konsolach, gdzie wysoka jakość wizualna kompletnie nie szła w parze ze stabilnością i płynnością. Do tego dochodzą świeższe i boleśniejsze lekcje z rynku P C-ów, czyli na przykład Borderlands cztery. Mimo ogromnej marki i marketingowego rozmachu i czarów Randy'ego Pitchforda, no zaliczyło bardzo trudny start na Steamie. Gracze masowo narzekali na poważne problemy z wydajnością, częste crashe, niestabilny klatkaż i chore wymagania sprzętowe, które no nie przekładały się na realny skok jakości wizualnej. Podobnie było przecież też ze Stalkerem dwa. Ten ambitny, klimatyczny i technologicznie odważny tytuł zebrał cięgi za bardzo wysoką barierę wejścia na pecetach. Gra potrafiła zamordować nawet blaszaki z dobrymi bebechami i jako dodatek, wiecie, P S, Ray Tracing dla wszystkich brzmiał świetnie w zapowiedziach, ale w praktyce okazał się kosztowny sprzętowo i nie zawsze proporcjonalny do zysku wizualnego. To jest częsty przypadek. I te sytuacje dopełniają jeszcze bardziej kuriozalne przypadki, takie jak na przykład nowy Lego Batman, który wywołał zdziwienie absurdalnie wysokimi wymaganiami sprzętowymi, szczególnie jak na grę o tak charakterystycznej stylistyce. I owszem, T T Games uspokaja fanów, twierdząc, że podane specyfikacje nie są ostateczne i że Legacy of the Dark Knight wciąż jest intensywnie optymalizowana, no ale dla wielu graczy był to jasny sygnał ostrzegawczy, że Unreal Engine pięć potrafi być przerostem formy nad treścią, jeśli nie zostanie odpowiednio ujarzmiony. I właśnie na tym tle decyzja Square Enix wygląda wyjątkowo rozsądnie. Zamiast ślepo przesiadać się na nowszy silnik, studio stawia sprawę jasno. Nie zmieniamy technologii tylko dlatego, że jest nowsza. Zmieniamy ją wtedy, gdy realnie pomoże nam dopiąć projekt gry. A skoro Final Fantasy siedem Remake Part trzy ma domknąć całą trylogię, ostatnią rzeczą przecież, jakiej potrzebują twórcy, jest technologiczna rewolucja wywracająca pipeline, optymalizację i quality assurance do góry nogami. No w tym przypadku stabilność i doświadczenie zespołu wygrywają z marketingowym hasłem Unreal Engine pięć.
Ale te marketingowe hasło Unreal Engine pięć ostatnimi czasy coraz gorzej działa, a wręcz działa na niekorzyść produkcji, w których jest zawarty. I naprawdę trudno się z tą decyzją nie zgodzić. A co wy o tym wszystkim sądzicie? W ogóle jest wśród was ktoś, kto ogrywał te remake'i Final Fantasy siedem i co o tym sądzicie? W zasadzie nigdy nie pytałem was o finale, ale tym razem jestem autentycznie ciekawy. Wy wiecie co i wy wiecie gdzie, a tymczasem ja dziękuję wam za uwagę. Do zobaczenia następnym razem. Cześć!